I rozpoczynamy kolejny dzień, kolejny tydzień, a przy okazji rozpoczęcia tego nowego tygodnia ruszamy z procesem odbudowy poczucia własnej wartości. Tak, aby ono było silne, zdrowe, stabilne. No właśnie, to nasze poczucie własnej wartości. A żeby takim było, trzeba pracować nad nim. Powoli będzie się odbudowywało. O, jak pięknie, już są pierwsze osoby. Anna, dzień dobry. Mateo, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, witajcie, cześć. Pięknie, czyli wszystko ruszyło mm, już dobrze, skoro tak jest, to zaczynamy za chwilę. Ale oczywiście, tak jak zawsze, musimy dać sobie pięć minutek, pomimo tego, że dzisiaj troszeczkę jestem opóźniony, jakieś pięć minutek na to, abyśmy mm, się tutaj zgromadzili. Więc może troszeczkę mniej, ale jednak parę chwil trzeba dać na to, że live już jest i za chwilę ruszamy. Dzisiejszy trening uważności będzie kontynuacją tego, co mieliśmy wcześniej, czyli trenujemy uważność na oddechu. Koncentrujemy się na oddechu, staramy się pracować nad nim, aby poprzez umysł wpłynąć na nasz oddech. Zauważmy, że nasz organizm pięknie oddycha za nas. Nie musimy myśleć o tym na szczęście, żeby oddychać. Co by było, gdybyśmy musieli o tym myśleć, żeby oddychać, żeby serce robiło pompowanie krwi, tak to nazwę, żeby inne procesy musiały zachodzić. Teraz pomyślę o tym, żeby to i to się strawiło, żeby to i to się przekształciło. Mega to by było trudne dla nas zadanie, niemożliwe. Ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że nasz umysł, przepraszam, nasze ciało podąża za naszym umysłem. Tak w roli właśnie tego wprowadzenia. Wystarczy, że pomyślę, podniosę rękę, ręka się podnosi. Wystarczy, że pomyślę, jestem zdrowy. Moje zdrowie zaczyna wracać do równowagi. Wystarczy, że pomyślę, wszystko wokół jest niedobrze, choroby się rozprzestrzeniają. Niestety zaczyna to się przejawiać w naszym życiu. Więc bardzo ważnym jest to, aby umysłem wpływać na nasze ciało w pozytywny sposób. Jest na to wiele dowodów. Jedni mówią, że to jest tylko i wyłącznie efekt placebo. Nawet niech tak będzie, więc mamy ponad pięćdziesiąt procent szans na to, aby z każdej choroby wyzdrowieć.
Mój umysł pomyśli. Uśmiechnę się. Uśmiecham się. Uśmiech, choćby dwu, trzyminutowy, powoduje to, że nasz mózg podąży za tym gestem. Nasz mózg wydzieli pozytywne substancje, które spowodują, że poczujemy się znacznie lepiej. Więc pamiętajmy o tym, aby nasz umysł tak kształtować, aby był w pozytywnej przestrzeni. Jeżeli będziemy się uśmiechać, nasze ciało będzie zdrowieć, bo pomyśli, wszystko jest dobrze. Tak to po prostu funkcjonuje. Można powiedzieć proste od tak, a jednocześnie tak trudne do osiągnięcia, tak trudne do wykonania, gdyż nasze myśli w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nawet, są to myśli mm, nieświadome. W momencie, gdy zaczynamy coraz częściej i częściej myśleć świadomie, uważnie, mądrze, nasze życie zaczyna się zmieniać. Pięknie to również opisał Hawkins w poziomach świadomości, jak poprzez samą myśl o tym, że chcemy być, <laughs> ja to mówię, piętro wyżej, szczebelek wyżej na naszej drabinie, tam się po prostu po chwili znajdujemy. Początkowe etapy są bardzo trudne. Depresja, lęki, apatia, złość, agresja, brak zrozumienia, brak akceptacji. Jest to bardzo trudny moment, aby dotrzeć troszkę wyżej, ale warto, warto pracować nad tym i zamieniać, zamieniać, zamieniać swoje myśli. Jedną z najlepszych metod są właśnie afirmacje. Na przekór tego, co się dzieje w moim życiu. Mówić sobie coś innego. Dlaczego to przyniesie efekt? Ktoś kiedyś powiedział, hmm, bodajże odnośnie takiego słynnego, nie powiedziałbym wysławionego, ale słynnego człowieka, Adolfa Hitlera. On kłamał bardzo często, okłamał swój naród, no a się okazało, że ludzie uwierzyli. I tak samo podobnie w naszym przypadku. Stosujmy propagandę pozytywną do siebie. W moim życiu jest. I jak chcesz, tak sobie zacznij to powtarzać. Pomimo zmęczenia, pomimo trudu, pomimo tego, co się w życiu wydaje niemożliwe, a okaże się, że jest to możliwe. Skoro efekt placebo istnieje, działa, potwierdzone naukowo, aczkolwiek jeszcze nadal różne są na ten temat opinie, choćby nawet z tego względu warto to stosować. Ja uwielbiam też taki przykład człowieka, chirurga, który podczas drugiej wojny światowej stosował znieczulenie hipnotyczne.
Nie miał leków przeciwbólowych i wprowadzał hip w stan transu hipnotycznego ludzi, gdzie przeprowadzał skomplikowane amputacje. Ci ludzie jasno mówili, nie czuliśmy bólu żadnego. Więc w tak prosty sposób możemy wpływać na swoje życie, zdrowie. Hipnoza, moim zdaniem, jest mm, hipnoza. To jest narzędzie. Jest jednym z najlepszych obecnie znanych narzędzi, moim zdaniem terapeutycznych, które przynosi dość naprawdę szybkie efekty. Niektórych rzeczy świadomie nie jesteśmy w stanie przepracować, a pozwalając na to, aby nasz umysł przepracował to podświadomie, uzyskujemy te efekty. Zwróć uwagę na swoje ciało. Ciało podąża za twoim umysłem. Twój umysł w transie hipnotycznym pozwoli ci przepracować to, co świadomie jest niemożliwe. Oczywiście nie neguję w tym momencie żadnego z innych nurtów terapeutycznych. Uwielbiam i stosuję również właśnie podejście poznawczo-behawioralne, dialektyczno-behawioralne. Mega pracę to wykonuję. I jednocześnie trzeba pamiętać, że samym nożem, tak jak na przykład samym jednym narzędziem, trudno jest osiągnąć efekty, więc warto korzystać z wielu narzędzi. I to słowo wstępu miało być takie krótkie, a przeciągnęło się na troszeczkę dłuższe. Dajcie znać, czy się podobało, czy do Was przemówiło. Zauważ, jak ciało podąża za Twoim umysłem. Zaobserwuj to. To jest proces uważności. Nie przegap okazji, której nigdy nie spróbowałeś. To jest cytat na dzień dzisiejszy. Mój podgląd pokazuje, że nie widzę komentarzy, więc postaram się odpowiedzieć na nie hmm, później, jeżeli taka będzie możliwość, lub za chwilkę się okaże, że już komentarze mam. Dajcie znać, jak do Was przemawia to, co powiedziałem. Czy się z tym zgadzacie, czy to negujecie, odrzucacie, czy uważacie, że to jest jakaś tylko bujda na resorach? Daj znać. Chętnie wysłucham Twojej opinii, chętnie porozmawiam, porozważam to. Nie przegap okazji, której nigdy nie spróbowałeś. Dlaczego to jest tak ważne, aby nie przegapić okazji, której nigdy nie spróbowałeś? Ponieważ bez doświadczania nie jesteśmy w stanie zaobserwować tego, co wokół nas jest.
Czasami musimy dotknąć czegoś gorącego. Najczęściej można powiedzieć, nie dotykaj dziecku, nie dotykaj, bo to gorące, poparzysz się. Co dziecko zrobi? Dotknie. Czyli lepiej jest doświadczać w kontrolowanym środowisku, w kontrolowanej przestrzeni, pod nadzorem, lekko się sparzyć i doświadczyć tego, co było i tak nieuniknione. Musimy doświadczyć, żeby dowiedzieć się, co to jest. Jeżeli nie doświadczymy, nigdy nie dowiemy się tego, czym to jest. Aby móc być w radości, trzeba doświadczyć smutku. Aby móc być w obfitości, trzeba doświadczyć ubóstwa. Inaczej nie docenimy tego, co mamy. Nawet ludzie bardzo bogaci muszą doświadczyć ubóstwa i faktycznie doświadczają tego ubóstwa. W jaki sposób? Choćby poprzez ubóstwo duchowe, ubóstwo fizyczne, różnego rodzaju może ono wystąpić. Więc pamiętaj, nie przegap okazji, której nigdy nie spróbowałeś, co jednocześnie nie znaczy, nie oznacza próbuj wszystkich okazji, również tych niebezpiecznych. Nie. Trzeba próbować smakować życia w bezpiecznym środowisku. A teraz usiądź sobie wygodnie, w najwygodniejszej dla siebie pozycji i przejdziemy do treningu uważności, medytacji, afirmacji. Myślę nawet, że te słowa, które wypowiedziałem, mogły już się lekko wprowadzić w taki przyjemny stan rozważania i to pomoże również przejść do treningu uważności. Skupimy się na oddechu. Pamiętaj, to co wcześniej zaproponowałem, głęboki wdech liczymy do czterech. Zatrzymujemy powietrze licząc do siedmiu i spokojny, łagodny wydech licząc do ośmiu. Koncentruj się na tym, jak powietrze wpływa do Twoich płuc. Pozostaje w nich i powoli, spokojnie wypływa z Twoich płuc. cztery, siedem, osiem. Warto też dopasować moim zdaniem liczby do siebie. Jednak ta przestrzeń cztery, siedem, osiem wydaje się być najbardziej optymalną dla szerokiego spektrum nas. Jak już siedzisz wygodnie, możesz zamknąć oczy, aby spróbować skoncentrować się na swoim oddechu jeszcze bardziej, jeszcze głębiej. Weź bardzo głęboki wdech nosem i spokojnie zatrzymaj powietrze. I powolny, łagodny wydech. Policz do ośmiu. Jeszcze raz głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze, licząc do siedmiu.
I powolny, łagodny wydech, licząc do ośmiu. Pięć, sześć, siedem, osiem. Zrób to jeszcze raz. A teraz zacznij obserwować swój oddech. Już puść kontrolę nad oddechem, a po prostu uważnie obserwuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca, pozostaje na chwilę i opuszcza. Po prostu obserwuj uważnie swój oddech. A jeśli jakieś myśli przeszkadzają Ci w obserwacji Twojego oddechu, po prostu zwróć również na nie delikatnie uwagę. Zaobserwuj je i powróć do obserwacji oddechu. Zaobserwuj, jak Twoje ciało podąża za Twoim umysłem. A Ty teraz uważnie obserwuj swój oddech. Pobądź z sobą. Daj sobie czas. To jest ta przestrzeń właśnie na to. Teraz przenieś swoją uwagę na swoje afirmacje. Być może masz je zapisane na kartce. Obejmij je wszystkie swoim umysłem. Przypomnij je sobie i pozwól, aby Twój umysł je prześledził, aby je przyjął. Popłyń również w afirmacjach takich, które Twój umysł wygeneruje, Twój umysł świadomy. Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście, wdzięczność, akceptacja, zrozumienie, obfitość, równowaga, balans.
Pobądź chwilę w tych słowach. Pozwól, aby one były częścią Twoich myśli automatycznych, podświadomych. Poproś teraz swój umysł, aby je przyjął, aby je powtarzał w momencie, gdy są myśli automatyczne. I poproś swój umysł, aby ciągle i ciągle je powtarzał, a Twoje ciało zacznie za nimi podążać. Pełnia zdrowia, wewnętrzna równowaga między ciałem, umysłem i duszą, harmonia, spokój, radość, szczęście, obfitość, akceptacja, zrozumienie i wdzięczność. Popłyń jeszcze w kolejnych swoich słowach i poproś swój umysł ponownie, aby je przyjął jako kontynuację Twoich myśli i aby Twoje ciało podążało właśnie za tymi myślami. Teraz zwróć uwagę na osiągnięcia z dnia wczorajszego. Być może to był dzień pełen odpoczynku lub pracy. Pobądź chwilę w osiągnięciach dnia wczorajszego. Co udało się osiągnąć, uzyskać, zrobić. Osiągnięciem również jest odpoczynek. Osiągnięciem również jest to, aby Twoje ciało mogło podążyć za odpoczynkiem, za relaksem. Medytacja może się wydawać bardzo prosta i zbędna, a może się okazać jednocześnie czymś trudnym, gdzie ciało zaczyna manifestować. Nie zgadza się ze stanem spokoju, gdyż nasze przekonania, czyli myśli automatyczne, praca, praca, obowiązki, zadania. Pomyśl więc o tym, że odpoczynek jest dla Ciebie dobry i to może być Twoje osiągnięcie. Pogratuluj sobie tego osiągnięcia. Teraz przenieś swoją uwagę na dzień dzisiejszy. Zwróć uwagę na wszystkie cele, jakie masz na dzień dzisiejszy i plany. I pomyśl, że wszystko ułoży się właśnie tak, jak powinno. Że wszystko będzie dobrze. Obejmij swoim umysłem wszystkie swoje cele na dzień dzisiejszy i zauważ, że zrealizujesz je na tyle, na ile w dniu dzisiejszym możesz.
A teraz zrób mały krok do przodu. Przejdź do radości i wdzięczności. Pomyśl, za co możesz odczuwać radość. A z radości zrób krok do wdzięczności. Poczuj radość za tą wiedzę, którą masz. Za to, że już wiesz, że twój umysł podąży zawsze tam, gdzie ty chcesz, jeżeli myślisz o tym świadomie, uważnie, a co z kolei wykona twoje ciało. Poczuj za to wdzięczność, że twoje ciało podąża za twoim umysłem. Poczuj za to wdzięczność, że możesz świadomie wpływać na swój umysł podświadomy, a twoje ciało podąży za tym. Poczuj radość i wdzięczność za swoje ciało, umysł i duszę. Poczuj radość i wdzięczność za powietrze, którym oddychasz. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność. Wymień swoją wdzięczność. Pobądź chwilę z sobą w radości i wdzięczności. Poczuj przepływ tej energii, która wynika właśnie z wdzięczności. Poczuj wdzięczność za to, co masz. Pobądź chwilę z sobą. Podelektuj się powietrzem, którym oddychasz. Podelektuj się procesem, który wykonuje Twoje serce. I poczuj za to wdzięczność. Ja obecnie odczuwam ogromną wdzięczność. Daj znać, jak to jest u Ciebie. Daj znać, co teraz czujesz, co myślisz. Czy czujesz się lepiej? Czy to jest wspaniale rozpoczynający się dzień? Daj znać, jak to wpłynęło na Ciebie, co zrobiliśmy. Życie może być piękne, wspaniałe. To kwestia wyboru. Więc wybierz, zdecyduj.
I twoje ciało podąży za twoim umysłem. Więc powoli czas na fragment, kolejny mały fragment tej oto książki. Ostatnio ktoś mnie zapytał w wiadomości prywatnej, ja chyba za mało jednak o tym mówię. Gdzie ta książka jest? Ta książka jest dostępna na Amazon. Również jest dostępna w wersji P D F na stronie programy kropka terapia i relaks kropka com. Łącznie z całym programem, w którym jest również nagranie do autohipnozy. A teraz przechodzimy do fragmentu właśnie tej książki. Jest ona po to, aby odbudować poczucie własnej wartości. Moim zdaniem podręcznik do odbudowy poczucia własnej wartości z zastosowaniem hipnozy. Wszyscy kłamią na twój temat, tak jak dzisiejszy temat naszego spotkania. I to jest twoje przekonanie. Zastanów się, czy takie jest. Gdy ktoś prawi ci komplement lub jest szczerze tobą zainteresowany, to sądzisz, że na bank ściemnia. Nie wierzysz w komplementy i sam ich nikomu nie mówisz. Jeżeli tak jest, to z pewnością cierpisz na brak zdrowego poczucia własnej wartości. Myślisz o sobie w jakimś poszczególnym obszarze swojego życia. Koncentrujesz się na jakimś drobnym fragmencie swojego ciała, na jakimś drobnym fragmencie swojej całości. A spójrz na siebie w większym spektrum. Spójrz na siebie z boku. Zaobserwuj wszystko, każdy jeden drobny element swojego ciała, umysłu, duszy. W którym kierunku jesteś, w którym kierunku podążasz. Czy rzeczywiście tak jest, że wszyscy mogą kłamać na twój temat? Każdy człowiek jest jedyny, wyjątkowy, niepowtarzalny. Teraz przyszedł mi do głowy taki fragment z jakiejś książki, nie przypomnę sobie teraz, ponieważ potrzebowałbym trochę więcej czasu. Był chirurg plastyczny. Pojawił się w pewnej wsi chyba podczas urlopu. Oczywiście parafrazuję teraz. Ale tak to mogło wyglądać. Spotkał tam bardzo brzydkiego człowieka. Bardzo brzydkiego. Był znany w całej okolicy ze swojej brzydoty. Podchodzi do niego i mówi: wiesz, jesteś tak brzydki, że chciałbym ci pomóc. Zrobię dla ciebie operację plastyczną za darmo. Ten się ucieszył, zgodził. Podczas rozmowy Mówi do tego człowieka, wiesz, zrobię cię zupełnie innym. On odpowiada, ale ja nie chcę być zupełnie inny. Chcę być tak jak teraz. Możesz poprawić tylko tutaj ten drobny szczegół. On mówi, dlaczego? Przecież wszyscy cię znają. Jesteś taki właśnie. Mówi, tak, właśnie taki jestem. I co będzie, jeżeli zmienisz mnie na zupełnie kogoś innego? Ludzie przestaną mnie poznawać. Już nie będę sobą. To jest przejaw dążenia do zdrowego poczucia własnej wartości. Więc pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś mówi komplement na nasz temat, to może być i prawdopodobnie w dużym stopniu jest to prawda. Chyba że czujesz, że coś kombinuje, no to wtedy pewnie kombinuje, ale w większości pomyślmy o tym, że komplement może być prawdą. Może być prawdą i bardzo często prawdą jest. Nie wierzysz w komplementy i sam ich nikomu nie mówisz, więc zacznij wierzyć w komplementy. To jest część twojego umysłu. Zacznij je sam, sama sobie prawić, a twój umysł to przejmie. A jak przejmie twój umysł właśnie komplementy, chęć życia i spełnienia w radości, szczęściu, obfitości, właśnie tak też się stanie. Twoje ciało za tym podąży, więc polecam, praw sobie komplementy, praw komplementy innym, nieśmy szczęście i pokazujmy innym, że nie są tacy brzydcy, jak sobie to wyobrażają. Gdyż każdy człowiek jest wyjątkowy i piękny na swój indywidualny i jedyny i niepowtarzalny sposób. Tego Wam właśnie dzisiaj życzę. Życzę Wam również cudownego dnia, pełen, pełnego komplementów, radości i nauki tego, aby te komplementy przyjmować. Więc ja teraz, nie widząc Ciebie nawet, mówię Ci, jesteś wspaniałym człowiekiem. Przyjmij ten komplement. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę cudownego, udanego, miłego, pięknego dnia. Pełnego słońca zarówno w pogodzie, jak i w sercu. Gdyż ta pogoda ducha jest najważniejszą pogodą, jaką mamy, a na nią możemy wpływać. Możemy cieszyć się życiem. Jesteś wspaniałym człowiekiem. Do przodu, udanego, pięknego, cudownego dnia Ci życzę. Widzimy się już jutro o godzinie ósmej piętnaście czasu środkowoeuropejskiego. A teraz czas na życzenia z Waszej strony. Życzmy sobie wzajemnie cudownego dnia. Niech ta energia płynie, rozpływa się po całym, całym świecie.
Pięknego, słonecznego tygodnia. O właśnie, to jest to. Nie tylko dnia, aczkolwiek przez cały tydzień planuję robić codzienne te nasze spotkania live, więc będę życzył cudownego dnia każdego dnia, ale życzę Wam również, tak jak Anna wypowiedziała, pięknego, słonecznego tygodnia. Tu słonecznego i w pogodzie również. Dziękuję. Do zobaczenia już jutro. Trzymajcie się. Cześć. Pamiętaj, jesteś wspaniałym człowiekiem.